I właśnie cały ten rozwój duchowy, jak dla mnie, on jest wysoce praktyczny i wysoce ziemski. To nie jest latanie w chmurkach. To jest właśnie zrozumienie tego, jak Twoja dusza Cię prowadziła, jakie jest Twoje powołanie, po co ona tak naprawdę tutaj przyszła. I zrozumienie tego wszystkiego, co do tej pory działo się w Twoim życiu. Jak to, co przeżywałaś, przeżywałeś, miało doprowadzić Cię do tego, co Ty masz faktycznie robić. I tutaj właśnie zaczyna się proces wychodzenia z tych starych, fałszywych tożsamości, w które wchodziliśmy po to, żeby być akceptowani. Tutaj jest oczyszczanie wszystkiego tego, co oddziela nas od źródła, z którego przecież się wywodzimy. Bo w źródle jest wszystko. Jest pełna obfitość, jest pełne zdrowie, jest pełne szczęście i to wszystko jest dla nas dostępne.